Tak pięknie wygląda Kozielski Zamek po renowacji, ale niestety o wiele gorzej wygląda na Kozielskim Rynku, ponieważ dzisiaj 1 czerwca rozpadało się niesamowicie i aura spowodowała to, iż Miejski Ośrodek Kultury musiał odwołać swoją imprezę. A przygotowaliście bardzo dużo ciekawych, interesujących atrakcji.
No tak, panie redaktorze, bardzo duży sztab ludzi pracował przy tym, zarówno pracowników, jak i wolontariuszy, jak i osób zaangażowanych w to przedsięwzięcie. No niestety pogoda kolejny raz spłatała nam figle, a rzeczywiście dziać się miało wiele. Rozgrywki rodzinne w Unii Hokeja, miasteczko ruchu drogowego i przejazdy rowerowe, pokazy strażackie, policyjne, występy naszych mokowskich i nie tylko dzieci, mieszkańców Kędzierzyna, zarówno zespoły taneczne, jak i wokaliści. Miało się dziać dużo, niestety pogoda, <laughs> tak jak pan redaktor mówi. Nawet koziołek czekał na zrzucenie i niestety został już schowany do samochodu.
I biedny nie doczekał się, będzie musiał poczekać jeszcze cały rok, bo jak sądzę, tej imprezy przenieść się nigdzie nie da.
Niestety to za duże przedsięwzięcie, żeby przenieść chociażby na jutro. Prognozy są takie, że jutro rzeczywiście ma być ładniej. Niestety, tak jak mówię, sztab ludzi i inne plany Miejskiego Ośrodka Kultury przede wszystkim na jutrzejszy dzień powodują, że nie jesteśmy w stanie przeprowadzić tej imprezy jeszcze raz.
Szkoda wielka, no ale cóż, nic na to nie poradzicie.
Niestety nie.